Najczęstsze zaniedbania, z jakimi spotykamy się praktycznie codziennie, przeglądając grupy internetowe, tudzież w przypadku zwierząt, które do nas trafiają i wymagają leczenia, to są, to są żółwie trzymane luzem na podłodze. To jest niestety coś, co pokutuje od lat, funkcjonuje sobie jakoś w naszym kraju. Ludzie, którzy trzymają te żółwie na podłodze, nie są świadomi tego, że wyrządzają im ogromną krzywdę. Jeżeli trzymamy żółwia, to w terrarium, które jest odpowiednio ogrzewane, ma odpowiednie podłoże. Na podłodze nie jesteśmy w stanie zapewnić temu zwierzęciu ani odpowiedniej temperatury. A to jest zwierzę zmiennocieplne, które funkcjonuje w zależności od otaczającej go temperatury. Nie jesteśmy w stanie zapewnić odpowiedniej wilgotności. Podłoża to nie są zwierzęta przystosowane do chodzenia po parkiecie czy po dywanie, więc bardzo szybko zaczynają chorować na stawy. Nie jesteśmy w stanie im zapewnić dostępu do promieniowania U V B, które jest naturalnym składnikiem światła słonecznego, odpowiada za syntezę witaminy D trzy, za gospodarkę wapniem, ale nie przenika przez szyby, także wystawianie zwierząt gdzieś na parapet czy, czy na podłogę w pobliżu zamkniętego okna nic nie daje. W terrarium trzeba stosować specjalistyczne świetlówki. I takie żółwie, one żyją na tej podłodze, tylko że żyją dość krótko, kilkanaście lat, ale w cierpieniu. W dobrych warunkach taki żółw, powiedzmy żółw stepowy, mógłby spokojnie żyć ponad sześćdziesiąt lat. Niestety nawet ludzie, którzy przychodzą um, adoptować zwierzaka, często są oburzeni tym, że wymagamy, aby w domu już czekało odpowiednio przygotowane, zabezpieczone i odpowiednio urządzone terrarium. E, twierdzą, że to w ogóle, no jak można zwierzę zamknąć w więzieniu? Że u cioci czy u wujka taki żółw sobie śpi pod kaloryferem, chodzi po, po podłodze, po całym domu, bawi się z psem czy z kotem i jest super. Nie jest super, tylko to zwierzę nie jest w stanie nam okazać tego, że cierpi. Żółwie, tak jak inne gady, to są zwierzęta, które gdyby w naturze okazały jakąś słabość, okazały oznaki choroby, błyskawicznie byłyby zaatakowane przez drapieżniki. Dlatego jeżeli widać oznaki choroby, to zwykle ten proces jest już bardzo zaawansowany, dość trudno jest mu pomóc. Stąd się biorą u nas właśnie żółwie z M B D, z krzywicą bardzo zaawansowaną, z niedowładem łap, z chorymi nerkami. To jest wszystko efekt chowu podłogowego. Drugi podstawowy i, i często spotykany błąd to jest nieodpowiednia dieta. Też w przypadku przede wszystkim zwierząt roślinożernych, czyli w większości żółwi lądowych, niektórych jaszczurek, tak jak gekony, e, przepraszam, tak jak legwany zielone. Um, Nawet w książkach, które są wydawane w ostatnich latach, czasami można spotkać informację, że podstawą diety tych roślinożernych gadów powinna być sałata. Przy czym to są książki wydawane w ostatnich latach u nas, ale tak naprawdę pisane przed trzydziestu czterdziestu laty, gdzie wiedza na temat diety takich zwierząt była całkowicie inna. E, możemy się spotkać nawet z reklamami w telewizji, z reklamami na całkowicie inny temat. Powiedzmy, był kiedyś taki środek na przeziębienie reklamowany, tatuś rodziny pobiegł w deszcz po to, żeby kupić żółwikowi sałatę.
Ta sałata to jest przekleństwo dla gadów. Sałata zawiera bardzo dużo szczawianów, które wypłukują wapń z organizmu. Do tego metale ciężkie, do tego wszelkie zanieczyszczenia ze środowiska, ale to właśnie te szczawiany są największym problemem. To prowadzi do odwapnienia kości czy pancerza w przypadku żółwi, prowadzi do problemów z nerkami. Także sałaty jak najbardziej unikamy.